Kupujecie dla siebie, dla dzieci owoce, warzywa, nie dajcie się wrobić w bambuko. W tym filmie pokażę Wam, jak rozpoznać banana z ekohodowli albo chociażby pomarańczę, która była polewana chemią. Bądź bystrym kupującym, używając kodów PLU, aby sprawdzić, jak powstały Twoje produkty. Oto podstawy. Jeśli w PLU są tylko 4 cyfry i zaczynają się one od trójki lub czwórki, oznacza to, że produkt był uprawiany konwencjonalnie lub tradycyjnie z użyciem pestycydów. No, jak tak można nazwać. Ostatnie 4 cyfry kodu PLU oznaczają po prostu rodzaj warzywa lub owocu. Na przykład wszystkie banany są oznaczone kodem 4011. Kod PLU zaczynający się od szóstki oznacza wstępnie pokrojone owoce i warzywa. Jeśli w kodzie PLU jest 5 cyfr, a numer zaczyna się od ósemki, oznacza to, że produkt jest genetycznie modyfikowanym owocem lub warzywem. Na przykład genetycznie zmodyfikowany banan to 84011. Jeśli w kodzie PLU jest 5 cyfr, a numer zaczyna się od dziewiątki, oznacza to, że produkt był uprawiany ekologicznie i nie jest genetycznie modyfikowany. Wow! Na przykład organiczny banan to 94011. Co w przypadku braku naklejki? Możesz natknąć się na produkty, które nie mają naklejki. Czy to jest coś lepszego? No niestety, właściwie może to być podejrzane. Chyba że wiesz, na skąd pochodzą, na przykład jak na targu rolnym kupujesz. Importowane owoce i warzywa są zawsze oznakowane, chociaż powiem szczerze, różnie z tym bywa. Jeśli nie ma naklejki, są szanse, że została ona usunięta z jakiegoś powodu. I to może być nieuczciwy powód niestety. Na produkcie znajduje się również kod kreskowy, z którego można wyczytać, skąd pochodzi dany produkt. No to już jest coś. Przykładowo, jeśli kod kreskowy rozpoczyna się liczbą 590, oznacza to, że produkt pochodzi z Polski. Liczby od 400 do 440 wskazują na produkt niemiecki, od 00 do 09 na przykład z USA, a nieszczęsne Chiny 690 do 691. Nie jest to jednak pewne rozróżnienie, ponieważ cyfry te mogą oznaczać kraj pochodzenia dystrybutora, a nie miejsce wyhodowania. No i tak nas rąbą bambuko i teraz siedź i analizuj w sklepie gdzie, co, jak. Na moim przykładzie, zobaczcie, na 50% produktów nie miało etykietki, byłem w Lidlu. Kiwi, inne, manga, niestety próbowałem szukać i nie znalazłem. I teraz chodź, proś, upraszaj się o informację skąd, co i jak były uprawiane. Słabo to wygląda nadal. Takie trochę gadanie, mądrzenie, ale w praktyce wygląda to słabo.